Co?
Ja wiem, ale tam. Ja wiem, że domek jest przygotowany.
Franciszek.
Na przyjazd.
Franciszek, a czemu ty owoców nie zjadłeś? Może ty byś je zjadł, co? Nie lubisz? One gryzą? Ty tylko danio, a Jasiu tylko <laughs> słodycze. No ale Jasiu, zjadłeś śniadanie, tak? No to dobrze. A Franek to jest taki niejadek. No.
I on jeszcze.
A ja dzisiaj mam jakiś pełno syfów na twarzy. Tu mi jeden wczoraj, tu mi dzisiaj następny. Nie szczyp mnie.
Idziemy na basen.
Jo, żeby mama się zjarała. Patrzcie, jak ja jestem zjarana. Tu mam blada, tu mam od wczorajszego. Dzień dobry, powiedz. Ładnie. Ała. Brzydko. O nie, my tą zabawkę chyba odwieziemy z powrotem.
Nie.
Nie bij mamy. Franuś, co ty, Jasiu, co ty jemu robisz? Ale Jasiek.
Za kopnięcie.
Jakie kopnięcie? Ale teraz go nie szczyp za rzeczy, które on ci zrobił już dawno.
Wczoraj, dzisiaj.
No, także dzień dobry, kochani. Ja wróciłam z rehabilitacji, bolą mnie plecy. Szczypią mnie plecy. Wypiłam sobie kawkę. Zjedliśmy ciasto, kupiłam dzisiaj jabłecznik. No. Jasiu już się dopchał, bo zjadł śniadanie, teraz się dopchał ciastem. <laughs> Patrzcie jaki. Jasiu, pokaż, jaki ty jesteś zjarany. Ale odwróć się, plecy i idź trochę. Po prostu masakra. Tak nas zjarało wczoraj. Mnie trochę też, no. Jednak nie ma co, tutaj jestem biała jak ściana. Na twarzy tak trochę, ale ogólnie to muszę iść, kurczę, na poprawkę brwi, bo widzicie, ta moja brew, ta prawa, czyli ta, wygląda spoko, ale ta lewa coś tutaj jest niedorobiona i ją trzeba tu poprawić. Albo po prostu tak z tej strony było mniej, bo może mnie bardziej bolało. I może troszkę mi tak zeszło. Tutaj też ja mam jakiegoś pryszcza. No, ale pytacie mnie o metodę tych brwi, więc to jest metoda cienia, ale ja mam też swoich ogólnie dużo brwi, jak widzicie, więc one są po prostu tylko tak na zasadzie poszerzenia moich brwi, że tak to mogę nazwać, i kształtu moich brwi, więc może dlatego też to tak normalnie jakoś wygląda, nie wygląda to przerysowanie.
A, chciałam montować film. A dziecko... Dziecko, czemu ty mój komputer dotykasz? Ty kolejny komputer chcesz zepsuć? Zostaw, idź do pokoju się bawić ładnie. Zostaw, Janusz. O nie. O nie. Franek, nie wyłączaj, nie wolno. Puść. Proszę cię, puść. Zejdź, tu chodź napompuj. Zobacz, mama kupiła nowe kółko do basenu. No chodź, będziesz dmuchał, tak? No, byłam w sklepie ogrodniczym, kupiłam takie kółko do basenu. Oni się kłócili wczoraj o ten do pływania. To dmuchaj! Tu jest i dmuchasz. No i kupiłam paletę, ale to za chwilę pójdę wam pokazać. To kto ma nadmuchać? A psuć ty umiesz, mamie, komputer. Mama chce film zmontować. Ty psujko mała. No, dzisiaj nauczeni wczorajszym doświadczeniem, bo ja przyszłam z nocki, byłam na rehabilitacjach.
Co mama jest jeszcze?
Wczorajszym doświadczeniem nie idziemy na dwór, bo nie chcemy być jeszcze bardziej zjarani, więc czekamy do popołudnia, gdzieś tak koło 15 pewnie pójdziemy na dwór.
Co jeszcze mama jest? Na puchanie.
A teraz póki co ja tutaj będę robić film, dzieci będą siedzieć na chacie, bo jest za gorąco, żeby iść. A w cieniu oni nie usiedzą. Chyba że później pójdziemy z tymi paletami, coś tam zobaczę, bo kupiłam właśnie europalety. Udało mi się kupić w sklepie,
Ja nie umiem.
w którym szłam w sumie po filtry do basenu i kupiłam to kółko.
Ja nie umiem.
No i patrzę, że sprzedają palety jakieś stare, używane po kwiatach za 5 zł, słuchajcie.
Ja nie umiem.
To był deal życia.
Mama.
Mama ma nadmuchać. Dobrze, zaraz nadmucham. No i z tych palet zrobię takie siedziska, tu wam wrzucę gdzieś tam zdjęcie. I właśnie siedziska w domku. Nie wyłączaj.
Ja sam! Matki!
Weź, co ty robisz? Mój stanik on wyjmuje.
Matki! Matki twoje! Matki! Twoje matki! Twoje matki!
Ja pęknę. Weź, Franek.
I mama.
Zobacz, mama dmucha, a ty co? Przeszkadzasz mi. <laughs> Przestań.
Ach, podnosi się. Widzisz, że już nadmuchowałam? Nadmuchałam? Nie dam rady, Franek. Za dużo papierosów mama pali. Cicho. Prawie.
A tak bić może.
No jeszcze trochę. Panie, ty musisz tu zamieść w tym swoim domku. No, przyniosłam palety, o których wam mówiłam.
Bo mówię.
Wrzuciłam je tutaj. Tutaj jeszcze nam potrzeba tylko do obicia poduszek.
Pani.
Co? Co ty robisz za przemeblowanie? Jeny, ile piachu. Dobra, ja idę po tą poduszkę, którą my mamy do tego siedziska i ona tu w sumie może być, bo tu na nią nie będzie padało. Puść, puść, Franek. Mama wychodzi z twojej chaty. Tylko gorzej, jak mama spadnie.
Nie.
Nie? Myślisz, że mama nie spadnie?
Pani trzyma tamtego.
<laughs> Ty mądrala. Pani trzyma, ty. Idziemy po tą poduszkę i wtedy ona tu będzie mogła leżeć i ją będziemy brali sobie albo na huśtawkę, albo na twoje siedzenie. A później mama jakąś uszyje, wiesz? Dobra, schodzimy. Tą poduszkę, którą mamy tu na tą huśtawkę, wiesz? Na ten kosz. Tą sobie przyniesiemy, ok? Tak?
No.
No chodź. Musimy przywieźć piachu do tej piaskownicy, nie? Franek. Tu ile piachu tu wejdzie, oh my god. To trzeba wyrównać tu. Grabelki przynieść naokoło, tu obkopać, obsypać. Ile roboty. A Jasiu poszedł do domu.
Pani babunia.
Jasiu poszedł do domu, bo Jasiu krzyczy, nie? On krzyczał za mocno i mama go wygoniła. No. Ale jest upał, że uff. Mania nie idzie, nie ma czym oddychać. Chyba. No w tym roku nikt nie będzie narzekał na problem ze zeżniwieniem. Chociaż u nas to nie wiadomo, jak to będzie, bo jeszcze czekamy na traktor. No ale może się uda w przyszłym tygodniu. Ja mam chyba tam 4 dni wolnego, więc może się da, nie, Franciszek? No.
No i póki co to będzie tu leżeć jako nasza poduszka, nie? Co, Franusiu?
No.
Co o tym sądzisz? Jest git, nie? Też można usiąść.
Kurde.
Och, mama sobie usiąść.
Kurde.
No. Elegancko.
Pani, patrz mnie.
<laughs> Ja mam się z tobą tu bawić?
Co?
Ja mam się z tobą tu bawić?
No.
Aha. Mi jest gorąco, wiesz?
Dobrze.
Jeny, ten domek się chwieje, ja się boję. Daj mi się napić. Panie, daj mi tej kawy. Panie. Panie, gdzie ty idziesz? Ja bym chciała tej kawy się napić tutaj, tej. Tej w tej butelce. Tej kawy w butelce. No, daj. To może być tak na niby kawa, nie? <laughs> Patrz, jaka gigantyczna kukurydza, widzisz? Jak urosła. Tam pewnie jakieś...
Gdzie samica?
Co? Weź palce.
Wtedy do tyłu ten guzik trzeba, wiesz?
Jak gorąco.
A do przodu guzik jest do przodu. Balony mama pokaż.
<laughs>
Też robi balony. Może tam robi balony. Tak śmierdzi.
Co?
Tak śmierdzi.
Co?
Patrzcie.
Ale co po paczkę?
Maja.
No jedziemy po paczkę, tak? Po Franusia zabawkę do... A wiesz co my tam, Jasiu, przynieśliśmy? My tam już mamy zrobione siedzenie.
A tego nie trzeba ucinać?
Nie, no, trzeba będzie, ale na razie takie mamy prowizoryczne.
Za duży.
No. I tą poduszkę tam zanieśliśmy. Oj, no to znowu wypadło. Jo.
Iść po tą paczkę?
No idź.
Ja
Ale Franek, ty nie musisz iść.
Tak.
Jo. Jejku, coś...
To będzie duży?
Nie wiem, zaraz otworzę. No a co ty myślałeś, że to będzie duże?
Mama, to jest do otworzenia.
A, no to dawaj.
Ja połapaj. My razem mi się przykłady.
Jo. Co? No.
Moja.
Uff. Jak mi jest gorąco, zaraz chyba pójdę do wanny, wejdę. Jeszcze chwilę i pójdziemy. Złożycie to, to pójdziemy do basenu, no się schłodzić na chwilkę.
Jak się otwiera?
No. No zerwij ten stretch. Zetnij go.
Tak nie go.
No, tylko pudła nie zetnij.
Ja też już połowę.
A to autko tam miało wypadek?
Tak.
No z tyłu.
Ja. Wypadek przypadkowy. Traktor jechał, traktor nie oberwał, to oberwało. Z reguły to kombajn jechał.
Weź otwieraj. Tylko uważaj na ten nóż. No, lepiej rękami, no pewnie. No pewnie. Jasiu.
Dla trzylatków.
No dla Wenusia. No normalnie to otwórz. I drugie, no. Nie tak, do góry. No.
Akcesoria. Mleczko. O, baterie mama się wysypały.
Mhm.
To są mama akcesoria.
No. <laughs> Co to jest? No ale teraz to złóż.
Ja wysypię. Nie, nie wysypuj! A jak się połamie, mama?
No nie wiem.
Naklejki. Ja przykleję, mama.
Mhm.
O.
Nie odkleję, Franusiu. No wyjmij wszystko.
Się wydaje coś połamane.
A powyciągaj wszystko. Co, jak się złamało, to trzeba będzie reklamację.
Oddać?
No. To jest złamane. Oho. Oho.
Bez zderzaka będzie musiał być, bez wieszaka.
No bo to przykleimy na superglue.
Bez wieszaków będzie musiało być. Ale małe. Tyci, tyci, tyci.
Odkręcimy baterię, wsadzimy. To jeździ chyba.
No, to nie.
To jakieś dźwięki wydaje.
Jasiu! Ja ci mamo. Chyba dźwięki.
Co tam jeszcze jest? Zobacz, co tam jeszcze jest, Franuś. Tam nic nie ma więcej.
Coś jest? Kasa.
Kasa.
Zabawkowa kasa, no.
Ja, X, M, ja, jak to się składa?
Franek, a możesz iść buty zdjąć?
A trzeba najpierw otworzyć?
Nie no, najpierw trzeba to złożyć. Dobra, kochani. Jest 17, mi się trochę zdrzemnęło. A dzieci poszły sobie na dwór. Bawili się ogólnie chyba z 2 godziny tą nową zabawką. I w końcu mi się znudziło, ale w sumie dobrze, że przyszła ta zabawka, bo ja mogłam chwilę się przespać. Wiecie, że byłam na nocce i u mnie to tak zawsze jest, że po południu mnie zwali. I choćbym nie wiem co robiła, to muszę się chwilkę zdrzemnąć, chociaż wiecie, tak, no chociaż tak chwilę, serio, tak nawet godzinkę to już dużo daje, że wtedy jestem w stanie do wieczora wytrzymać, no. A tutaj się chłopaki bawili, oni sobie nawet nacięli swoich własnych pieniędzy. Zobaczcie. Sprzedawali sobie, gotowali. Oczywiście tutaj krzywo przykleili, ale ja im tego nie przyklejam. Tak jak przykleją, tak będzie. Przykleili krzywo, oderwali, to są ich zabawki, niech sobie robią. To nadłamane skleili tam jakąś naklejką, więc ogólnie to się trzyma. Ale napisałam do Allegro, czy będzie można ewentualnie to zwrócić, a może przyślą nam nową zabawkę. Bo czasami tak jest. No, więc to. A ja idę, znaczy się robię już obiad. O, i tam jeszcze się bawili. Ja w sumie już robię obiad. Montuję dla was w końcu też film, bo ja zasypiałam przy montowaniu tego filmu i na obiad dzisiaj będzie, proszę Państwa, spaghetti. I tutaj mam makaron, on musi dojść, więc za chwileczkę będę ich wołać na obiad. No a po obiedzie pojedziemy po traktor, bo pan mechanik, który miał go zrobić, no niestety nie dał rady, bo teraz też ma żniwa i muszę jechać po traktor. I po prostu jutro znowu idę na nockę, więc jutro pewnie nie skosimy. Jutro będę coś tutaj działać w stodole. Pogoda ma się utrzymać jeszcze przez cały tydzień, więc mam nadzieję, że uda mi się <laughs> skosić to zboże, że dam radę, bo masakra. No, także do dzieła, słuchajcie. Mimo że jestem tak padnięta dzisiaj i ta pogoda jeszcze też chyba swoje robi. Ale zaraz zjem, ogarnę się, może jeszcze pójdę coś po koszę, bo nie lubię, jak mi tak cały dzień zleci bezproduktywnie. No, także chociaż w tą pogodę i tak to tak się nie da jakoś bardzo produktywnie, bo wiadomo, że ona na nas wpływa. Więc czasem nie mamy siły w zderzeniu z tym wszystkim.